Cześć, z tej strony Leno. W dzisiejszym filmie zajmiemy się podstawową diagnostyką oraz pokażę podstawowe rozwiązania w przypadku, gdy wasz laptop się nie uruchamia. Zapraszam do oglądania. Bohaterem odcinka, czyli laptopem, który się nie uruchamia, jest laptop Lenovo G pięćset osiemdziesiąt. Jak możemy zauważyć, podczas próby uruchamiania, naciśnięcia i przytrzymania przyciska włącznika nic się nie dzieje. I właśnie od takich, od takich przypadków zaczniemy, kiedy laptop jest kompletnie bez oznak życia. Nie świecą się żadne diody, a na włącznik nie reaguje w żaden sposób. W takim przypadku, kiedy laptop nie daje jakichkolwiek oznak życia, pierwszym krokiem jest sprawdzenie źródła zasilania. I my jako pierwszy krok wyjmiemy sobie baterię oraz podłączymy zasilacz. Także odwrócę laptop. W tym laptopie bateria jest to konstrukcja starszego typu i bateria jest po prostu demontowalna jako osobna część obudowy, można tak powiedzieć. Więc wyjmuje się ją po prostu bardzo łatwo. Tutaj trzeba przesunąć i przełącznik po prostu w odpowiednią pozycję ustawić i bateria no, wychodzi. W przypadku nowszych konstrukcji, aby zdemontować baterię, wystarczy ją odłączyć, więc po prostu trzeba już zdemontować obudowę i bateria jest przypinana. Dlatego wtedy trzeba rozkręcić laptop i odłączyć baterię, aby wykonać ten krok. Można ten krok pominąć, ale wtedy ciągle należy mieć na uwadze, że przyczyną, powodem naszego niewłączania się laptopa może być bateria. Także teraz sobie położymy laptop i I podepniemy sobie zasilacz. Mam tutaj oryginalny zasilacz do tego komputera z końcówką. Wszystko jest tak, jak ma być. Dlatego podpinamy. W tym miejscu warto również upewnić się, że w gniazdku, do którego podpinamy, jest prąd. Czy to listwa, czy jest ona na pewno włączona. No, czasami zdarza się, że taką prostą rzecz też przeoczymy. Dlatego gniazdo, listwę można sobie, nie wiem, sprawdzić ładowarką z telefonem, zobaczyć, czy nam się ładuje. I wtedy, gdy mamy pewność, że na pewno jest prąd w gniazdku, podpinamy ładowarkę, zasilacz do prądu i końcówkę podpinamy do laptopa. To jest z drugiej strony. Złączę. I w kolejnym kroku próbujemy uruchomić nasz laptop. Jak widzimy, nadal nic. Nadal nic. I teraz będziemy doszukiwać się problemu w samym zasilaczu. Niektóre zasilacze mają diodę sygnalizacyjną, że prąd do nich dochodzi. Ten tego nie ma fabrycznie. To wcale nie oznacza, że zasilacz jest sprawny, bo problem może być na końcówce, po prostu na tej części kabla, nie od gniazdka, tylko od zasilacza do laptopa. Ale to już by nam dawało jakiś znak, że po prostu dochodzi prąd do zasilacza. Tutaj tej diody nie ma, więc sobie poradzimy w inny sposób. A tym sposobem będzie sprawdzenie multimetrem, czy w zasilaczu na jego końcówce, tutaj, która wchodzi w tyk w laptopie, jest po prostu prąd. Także miernik ustawiamy na Na prąd stały dwadzieścia woltów maksymalnie i sobie zmierzymy. Tutaj nawet widać, co się na nim wyświetla, jak mierzę. I wkładamy. No i nic. Zasilacz. Zasilacz nie daje prądu. I to jest prawdopodobnie przyczyna niewłączania się całego komputera. Także teraz sobie spróbujemy poszukać dlaczego. Czy zasilacz jest zepsuty, czy może jednak coś jest nie tak, jeśli chodzi o gniazdko. Prąd jest, jest włożony, ale już tutaj widzę, że tak zwana koniczynka, czyli część, pokażę cały kabel, pierwsza część e, przewodu, jaki idzie do zasilacza, to jest tak zwana w tym przypadku koniczynka, bo są też ósemki, ale po prostu ta część idzie do zasilacza, ta idzie do gniazdka sieciowego. I tutaj było luźno. Było luźno, także włożę teraz to porządnie. Zdarza się również, że właśnie ta część, kabel koniczynka, ulega uszkodzeniu i nawet pomimo, że tutaj porządnie dociśniemy, nadal nie puści prądu, zasilacz nie będzie nic pokazywać, a właśnie problem będzie w tym kablu. Zdarzały się takie sytuacje, także warto, jeśli by teraz nie pomogło, warto spróbować również innego kabla koniczynki. Teraz sobie spróbujemy to podłączyć jeszcze raz i zmierzymy sobie multimetrem. I jeszcze raz będziemy mierzyć zasilacz multimetrem.
A wychodzi poza zakres. Tak, jest to możliwe, bo to jest zasilacz do Lenovo, on ma dwadzieścia woltów, także powiększam zakres. O, i mamy, nie słabo to widać, może ułożę tak. Mamy dwadzieścia i pół wolta na zasilaczu, czyli bardzo możliwe, że usunęliśmy przyczynę naszego nieuruchamiania się. Po prostu był luźny kabel koniczynka idący do zasilacza. Wpinamy do laptopa końcówkę zasilacza i próbujemy włączyć laptop. No i się udało, więc w tym przypadku przyczyna była w zasilaczu, w zasilaniu. Jeśli w waszym przypadku z zasilaczem wydaje się być wszystko w porządku, że kabel koniczynka nie byłby luźny tak jak u mnie oraz nie macie miernika, żeby sprawdzić, czy zasilacz daje napięcie, to dobrym krokiem byłoby skorzystanie z innego w stu procent sprawnego, potwierdzonego działaniem zasilacza i wtedy sprawdzenie, czy laptop się uruchomi, ponieważ takie zachowanie, czyli całkowity brak oznak życia laptopa, wskazuje na jakiś problem z zasilaniem. Oczywiście teraz możemy wyłączyć laptop, zamontować baterię i sprawdzić, czy bateria się ładuje oraz czy laptop działa na samej baterii. A my teraz przejdziemy sobie do kolejnej możliwej przyczyny niewłączania się komputera. Dlatego wyłączam laptop i, i widzimy się za chwilę. Dobrze, przechodzimy do kolejnej możliwej przyczyny, która może powodować nieuruchamianie się naszego laptopa. Także spróbujemy sobie teraz uruchomić nasz laptop.
I jak widzimy, zaświeciła się dioda sygnalizująca yy, włączenie, po prostu to jest dioda pracy laptopa. Ona się uruchomiła, świeci się. Akurat w Lenovo świeci się też e, dioda taka do kamery, ale nie ma obrazu. Nie ma obrazu. Słychać również, kręcą się, kręci się wentylator, ale nie ma obrazu i po prostu jest czarny ekran i nic więcej się nie dzieje. Czekamy, czekamy i czekamy, ale nic z tego. Spróbujemy jeszcze raz. Wyłączam. Także teraz wiemy, że zasilanie jest, no jakieś oznaki życia są. I jeszcze raz. Uruchamiam. I nic. Kompletnie nic poza tym czarnym ekranem i diodami i pracą wentylatora. Także wyłączę teraz laptop i pokażę, co może powodować takie zachowanie. Takie zachowanie może być spowodowane przez problem z pamięciami RAM. Dlatego w następnym kroku dostaniemy się do pamięci RAM i sobie je wyczyścimy, zobaczymy, czy są na miejscu. Takie problemy występują, zdarzają się, że coś od czasu do czasu po prostu, czy to z powodu drgań, przenoszenia laptopa, czy wilgoci, coś w pamięciach nie łączy lub ulegają one y, ogólnie uszkodzeniu i wtedy ten proces nie pomoże. W tym wypadku należałoby podmienić. Jeśli nie pomoże to, co teraz zrobimy, to należy podmienić kość na sprawną i spróbować. Dlatego zamykamy, odwracamy i w tym laptopie dostęp do pamięci RAM jest bardzo łatwy. Tutaj są dwie śrubki, które już odkręciłem i pod tą klapką mamy dysk i pamięci między innymi, więc sobie to po odkręceniu zsuwamy i jesteśmy w środku i mamy tu nasze pamięci RAM, które sobie wyjmiemy.
Tutaj wyjmujemy podczas, po, poprzez wciśnięcie takich tutaj blaszek na końcach. Jedna, druga strona, pamięć nam odskakuje, zmienia się kąt. I teraz elegancko, leciutkim ruchem ciągniemy i nam pamięć RAM wychodzi. To jest właśnie kość pamięci RAM jedna. Tu są drugie, tu są dwie, dwa sloty i dwie pamięci. Także tu ten sam przypadek. I wyciągamy. I pamięć RAM warto przeczyścić właśnie w takim przypadku. Jeśli nie mamy oczywiście na podmiankę drugiej sto procent sprawnej pod ręką, no to będziemy musieć korzystać z naszych. Po wyjęciu sprawa jest jakby czyszczenia jest taka prosta. Patent polega na po prostu zwykłej kartce papieru i styki po prostu przecieramy jakby tą kartką papieru i w ten sposób czyścimy styki pamięci RAM. Metoda działa bardzo dobrze. I druga kość. I teraz sobie z powrotem je zamontujemy do komputera i sprawdzimy, czy pomogło i czy komputer zadziała. Jeśli by nie zadziałało, z uwagi, że mamy dwie kości, możemy próbować różnych kombinacji z myślą, że po prostu jedna kość uległa z nich uszkodzeniu, a dwie, nie dwie naraz i przez jedną się nie uruchamia. To można po prostu włożyć tylko jedną w jeden slot. Jeśli nie pomoże, tylko jedną w drugi slot, potem kolejną w ten pierwszy slot. Po prostu robić takie kombinacje i za każdym razem próbować, czy któraś kombinacja pomoże. Potem, jeśli na jednej się włączy, dołożyć drugą. Jeśli się wtedy przestanie uruchamiać, to będziemy wiedzieć, że jest tą problem z tą pamięcią, którą dołożyliśmy później. Ale dobrze, ja teraz już montuję. Montaż po prostu wkładamy w ten slot, tu jest rowek, warto. Pamięci odwrotnie się nie da włożyć, także trzeba mieć to na uwadze. Tutaj to wszystko działa bez użycia większej siły, po prostu lekko, bardzo lekko wkładamy. Już całe, całe styki nam wejdą w slot. Dociskamy do płyty głównej i mamy pamięć zamontowaną. Teraz druga, to samo, drugi slot.
Jest wsadzone i dociskamy. Teraz sobie zamkniemy klapę. Oczywiście no szybko, bez, bez zakręcania jeszcze, bo to wszystko na próbę. Podepniemy zasilanie i otworzymy laptop i spróbujemy uruchomić. I uruchamiamy. Jak widać, laptop nam się, wygląda na to, prawidłowo uruchamia i wygląda właśnie, że w tym przypadku problem z pamięcią RAM był przyczyną naszego nieuruchamiania się laptopa. Także teraz go zaraz wyłączę i przejdziemy do kolejnej możliwej przyczyny problemu z urucham- uruchamianiem się laptopa. Dobrze, uruchamiamy laptop i problem wygląda teraz w taki sposób, że laptop się uruchamia, pojawia się logo Lenovo, wyskakują jakieś napisy, zaraz je przeczytamy i się w kółko resetuje. Jest napisane check cable connection, P X E. Nie zdążyłem, tak jak widać, M zero F, existing item P X E, ROM i tak laptop się w kółko resetuje. Taki problem lub również bez resetowania i z nieco z innym komunikatem. Tutaj przykład na innym komputerze komunikatu, który bardzo często w takiej sytuacji się pojawia. No bootable device, insert boot disk and press any key. Taki problem wskazuje na problem z dyskiem lub problem z systemem operacyjnym. Równie dobrze jakby nie było systemu operacyjnego, właśnie dokładnie tak samo jakby nie było systemu operacyjnego na dysku lub uległ w jakiś sposób uszkodzeniu, będzie się pojawiać taki komunikat i tak się będzie działo, po prostu dojdzie do pewnego etapu i się albo zresetuje, albo będzie na tym etapie Po prostu ekran stał, ale to wskazuje na problem z dyskiem. I teraz sobie zajrzymy, co się mogło stać z takich rzeczy fizycznych. Może coś, coś uda się zobaczyć. Także ściągniemy sobie klapę i jak widzimy, tutaj jeszcze i tak brakuje sanek do tego dysku. On powinien być przykręcony. No i właśnie to może być jedna z przyczyn. Jeśli są sanki, to raczej nie ma takiej przyczyny. Po prostu dysk, jak widzimy, jest wysunięty, nie jest w złączu SATA w pełni, no i pewnie nie łączy. No i dlatego komputer nie działa. To jest jedna z przyczyn. Dysk podczas upadku, podczas jakichś tam drgań, przenoszenia zdarza się czasami, że, że się, że się wypnie, chociaż nie powinien, bo jak są sanki, jest przykręcony na śrubki i wtedy nie ma możliwości. A w tym wypadku jest możliwość, po prostu dysk się całkowicie prawie wy-, wysunął, ale teraz wypadł. Montujemy na szybko, oczywiście tu powinny iść sanki i tak dalej. Przykręcone to wszystko powinno być, tak samo klapa powinna być przykręcona, ale my spróbujemy sobie na szybko. Podepniemy i uruchomimy komputer i zobaczymy, czy tak, dokładnie właśnie to było przyczyną w tym wypadku nieuruchamiania się komputera. Po prostu wysunięty dysk, brak dysku. Ale jak wspomniałem wcześniej, może być tu równie dobrze problem z samym dyskiem. Dyski S S D często te tańsze psują się w taki sposób, że po prostu wyrzucają wszystko. Nie ma żadnej partycji, nie ma nic, nie ma dostępu w ogóle do nich, do dysku, tak jakby dysku nie było wcale włożonego. I też będzie się tak wyświetlać taki komunikat lub komputer się właśnie nie będzie uruchamiał, tylko się będzie resetował. Lub problem właśnie z samym systemem operacyjnym, lub jakiś inny problem z, z płytą główną, z portem. Także jeśli chodzi o problemy z włączaniem się laptopa, to by było w zasadzie tyle, ile chciałem Wam pokazać. Możemy również wymienić e, jako problem z uruchamianiem problem z samym systemem operacyjnym. Dzieje się to Od momentu, kiedy system już zacznie się ładować, wtedy możemy uznać, że po prostu jest, może być problem z systemem operacyjnym, bo nie musi, może to być również uszkodzenie jakieś fizyczne płyty głównej lub innego komponentu, ale najczęściej może to być problem z systemem operacyjnym. W tym filmie nie będziemy się zajmować problemami z systemem operacyjnym podczas uruchamiania. Wkrótce zrobię o tym nowy film. A tu jeszcze uruchamiam ponownie właśnie, żeby Wam pokazać, jeśli jest ten ekran, to znaczy, że system operacyjny ładuje się prawidłowo i najprawdopodobniej, jeśli po tym ekranie następują jakieś problemy, znaczy, że jest problem z systemem operacyjnym. Może się ten ekran zapętlić, że kółeczko będzie się kręcić na logo Windowsa w nieskończoność. Może wyskoczyć jakaś naprawa podczas uruchamiania lub jakiekolwiek inne problemy z logowaniem. To wszystko wskazuje na problem z systemem operacyjnym, którym zajmę się wkrótce w moim przyszłym filmie. I jeszcze dodatkowa wskazówka, jeśli chodzi o problemy z uruchamianiem się. Jeśli laptop daje oznaki życia, tak jak w przypadku problemów z pamięciami RAM, ale przeczyścicie, podmienicie na inne pamięci RAM i to nie będzie to, warto jako wspomóc wspomagająco w diagnozie. Wtedy pamiętamy, musi się świecić po prostu laptop. Wydaje się, aby się uruchomił, świeci się dioda od uruchomienia, ta świeci, kręci się wentylator. Po prostu wydaje się, że wszystko jest ok, ale jest czarny ekran. Wtedy podłączamy laptop do zewnętrznego monitora kablem H D M I lub, lub D S A P, w zależności od jaki mamy kabel, jaki mamy laptop. W tym mamy akurat dwa złącza, mamy H D M I i D S A P-a. Także którymś z tych złącz, no i koniecznie będziemy mieć monitor zewnętrzny, może to być też telewizor, ważne, żeby miał złącze H D M I i łączymy kablem H D M I laptop po prostu właśnie z źródłem zewnętrznym, monitorem, telewizorem i sprawdzamy, czy jest obraz, bo właśnie może się okazać, że jest obraz i to wyznaczyło, że mamy problem z matrycą lub z taśmą matrycy, a nam to będzie dawało taki znak, że po prostu obraz jest czarny, monitor jest ciemny, laptop nie, nie wyświetla nic A okaże się właśnie, że to jest problem z matrycą. To jest też jeden z prostszych problemów do rozwiązania. Po prostu trzeba wymienić matrycę lub taśmę matrycy. Również może być jakiś układ na płycie głównej, ale to rzadziej. Także jeśli chodzi o podstawowe problemy z uruchamianiem się laptopa, to by było już na tyle w tym filmie. Pokazałem Wam dziś takie najczęstsze przyczyny nieuruchamiania się laptopa, z którymi, myślę, z odrobiną chęci każdy z Was może sobie poradzić. A wiem, że zdarzają się takie przypadki, że właśnie z takimi drobnymi rzeczami laptopy trafiają do serwisu, a myślę, że za pomocą tego poradnika właśnie poradzicie sobie z nimi sami i dzięki temu no, na pewno będziecie bardziej ucieszeni, bo i rozwiążecie problem szybciej i tak naprawdę bezkosztowo, bo naprawicie laptop sami. W przypadku, kiedy żaden z prezentowanych sposobów nie pomógł, no to niestety prawdopodobnie jest jakiś nieco poważniejszy problem z waszym sprzętem i konieczna będzie już wizyta w wyspecjalizowanym serwisie. Jeśli wideo Ci się podobało, zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę i napisz komentarz, czy Ty miałeś kiedyś problemy z uruchamianiem się laptopa, jak je rozwiązałeś, lub czy za, z pomocą mojego filmu udało Ci się rozwiązać problem z uruchamianiem się Twojego laptopa. Także dziękuję za oglądnięcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć.